Cześć! W dzisiejszym filmie zrobimy test e, lasera F L czterdzieści PowerCross Plus, najnowszej wersji e, krzyżowego, bardzo mocnego lasera od firmy geofennel. Zapraszam do oglądania. F L czterdzieści i F L czterdzieści G PowerCross Plus jest to najnowsza wersja e, lasera, który nazywał się praktycznie tak samo bez tego plusa w nazwie. E, geofennel dodał do niego to, czego nie było w poprzedniej wersji, czyli blokadę kompensatora. E, wygląda ona identycznie jak w G O sześć X, które już mogliście zobaczyć na kanale. E, I dodali do niego pracę z odbiornikiem, czyli te dwie funkcje sprawiły, że wyszedł nowy model zaktualizowany. E, no i sprawdzimy dzisiaj te dwa urządzenia na stacji pomiarowej. Ogólnie są to mm, prawdopodobnie najmocniej świecące lasery krzyżowe na rynku, e, które występują obecnie w bardzo podstawowych wersjach. Nawet nie będzie filmu z unboxingu, bo właściwie unboxing możecie zobaczyć po lewej i prawej stronie. Tutaj wersja e, czerwona, a tu wersja zielona, czyli tak naprawdę bardzo podstawowe wyposażenie, e, tak żeby każdy z użytkowników mógł sobie e, wyposażyć e, zestaw w akcesoria, które mu są potrzebne. E, w podstawie dostajemy uchwyt identyczny jak w G O sześć X, e, tak, we wszystkich wersjach G O sześć X, pokrowiec i baterie podstawowe. No jest wiadomo, dokumentacja techniczna, instrukcja obsługi i to tyle. E, samo urządzenie, podobnie jak e, jego odpowiednik trzypłaszczyznowy, posiada e, otwory techniczne, e, w których przewiduje się kalibrację, więc też jest zaprojektowany z myślą o, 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 o naprawach na pewno. Jest tutaj ukryte gniazdo zasilania. Nie mam jeszcze informacji z racji, że jest to naprawdę bardzo nowy produkt. On do nas trafił dwa trzy dni temu tak naprawdę do, do sklepu. Jeszcze się dokładnie z nim nie zapoznałem, ale chciałem, żebyście widzieli, że jest ten, ten sprzęt już dostępny. Jest tu gniazdo ładowania podobne jak w G O sześć X. On wprawdzie wychodzi aktualnie w wersji jedynie na, na baterie alkaliczne, ale sugeruje się tym tutaj, tymi złączami, które widać na zasobniku oraz tym, co widać w środku, że będzie prawdopodobnie możliwość doposażenia tego urządzenia w akumulator. I to w sumie tutaj za wiele nie ma co jakby opowiadać. Przeczytam Wam dane techniczne tych urządzeń, jakie są. I przejdziemy na stację tak, żeby sprawdzić, jak to wygląda w praktyce.
I tak, e, parametry, jakie podaje producent, e, czyli samo poziomowanie to jest trzy stopnie. Sprawdzimy, jak wyjdzie na e, naszym, naszym teście. Dokładność urządzenia to jest plus minus trzy milimetry na dziesięć metrów. Zasięg pracy e, wersji czerwonej to jest trzydzieści metrów promienia e, bez odbiornika i osiemdziesiąt metrów promienia z odbiornikiem. To też jest ważne, bo bardzo dużo producentów, wprawdzie nie w krzyżowych, bo to trudno pokazać, ale zawyża i podwaja wartości. No tutaj jest podany promień. Zasilanie tego, tej wersji to tak jak mówię, na razie występuje tylko wersja na cztery paluszki, czyli baterie typu A A. Czas pracy na jednych bateriach jest to dwadzieścia godzin. Stopień ochrony I P pięćdziesiąt cztery. Klasa lasera jest to klasa druga. Zakres pracy temperaturowy to jest od minus dziesięciu do plus czterdziestu pięciu stopni i to są dane wspólne dla obydwu, poza tym zasięgiem, a zasięg w przypadku wersji zielonej jest to czterdzieści metrów promienia bez odbiornika i sto metrów promienia z odbiornikiem. No i czas pracy na jednym komplecie akumula-, baterii to dziewięć godzin, czyli no praktycznie połowę, ponad połowę krócej działa mm, zielony, no ale moc świecenia, jasność bierze się z akumulatorów, więc yy, coś za coś, coś kosztem czegoś, czyli jasno świecące urządzenie w wa-, w wielu warunkach yy, no, musi swoje, swoje, że tak powiem, yy, zapotrzebowanie na energię zużyć. Zapraszam Was do części yy, na stację pomiarową, te, części testowej filmu. Druga część e, testu Geofennela F L czterdzieści PowerCross Plus, czyli najnowszej wersji bardzo mocnego krzyżowego niwelatora laserowego, czy poziomicy laserowej, jak niektórzy e, operują. Obydwie nazwy są poprawne. Sprawdźmy, jakie są wartości, e, tak jak mierzyliśmy to e, w wielkim teście laserów trzy razy trzysta sześćdziesiąt, który nadal jest publikowany cyklicznie na, na kanale. E, sprawdźmy, jaka jest realna waga, zakres pracy kompensatora, po czym umieścimy dwa sprzęty, przejdziemy na drugą stronę zobaczyć, jak grube ma linie eee, PowerCross Plus. I tyle. Dobra, zaczynamy. Mamy tutaj akurat pierwszy w ręku, mam eee, PowerCross Plus w wersji czerwonej. Laserek waży pięćset dwadzieścia dwa gramy. Tutaj przygotowana wersja zielona. Również pięćset dwadzieścia dwa gramy, więc idealnie wyważone. Eee, sprawdźmy zakres pracy kompensatora. I tak, spodarka nasza wypoziomowana, ustawione na zero stopni. Włączamy urządzenie dźwigienką, czyli zwalniamy. Włączamy laserek.
I sprawdzamy. Jeden stopień kompensator działa, dwa, trzy stopnie, trzy i pół stopnia. Do trzech i pół stopni kompensator wybiera, poziomuje, a powyżej już nie, czyli trzy i pół na naszej stacji e, pokazuje F L PowerCross Plus w wersji czerwonej. Sprawdźmy teraz zielony odpowiednik. Dźwigienka. Ok, laser włączony, mamy zero i sprawdzamy. dwa stopnie, trzy, trzy i pół. O tak. trzy przecinek dziewięć, no prawie cztery, czyli troszkę lepiej działa kompensator w wersji zielonej. Założymy je teraz na naszą podwójną stację. Skierujemy na nasz, naszą tablicę i sprawdzimy, jak grube linie są w tych urządzeniach. Ok, mam z jednej strony. Dzisiaj nagrywamy, jest tak gorąco. To jest jeden z tych dni, w których trzydzieści stopni na dworze, także musicie docenić tą robotę podwójnie lajkami. Bo ledwo siedzi, to co dopiero chodzić i nagrywać o laserach. Dobra, mamy dwa urządzenia skierowane. Idziemy teraz e, zrobić odczyt, jak to wygląda tutaj u nas na papierze milimetrowym. A wygląda to tak. Zielona linia, hmm, niecałe dwa milimetry, tak jak ja to widzę oczami. Wiadomo, kamera zawsze nieco inaczej. E, pionowa linia. No i pełne dwa przy naszej skaczącym pawilonie. Pełne dwie kratki zakrywa zielone, czyli bardzo dobrze. No i niemal identyczny odczyt e, linii czerwonej. E, czyli e, tak to, tak to się prezentuje, jeśli chodzi o grubość. E, a za chwilę e, musimy niestety poczekać troszkę i nagramy, nagramy, jak wygląda jasność urządzenia, a za chwilę mała niespodzianka. W przypadku Geofennela jest jeszcze jedna ważna rzecz, którą możemy tutaj dla Was dzisiaj sprawdzić, a mianowicie to, że producent deklaruje, iż urządzenie może spaść z wysokości metra i nic się nie stanie. Pójdźmy zatem zaznaczyć sobie na naszym papierze milimetrowym e, punkty odniesienia przy tej wysokości. Ja tutaj zamocowałem laser, zablokowałem, także wysokość nam się nie zmieni, więc przetestujemy, czy po upadku będzie dokładnie tak samo. Chodźmy zaznaczyć poziom.
Raz, dwa. Dobra. Swoją drogą polecam wszystkim ludziom pomiarów zakup e, znacznika Pika Dry. Nie jest to lokowanie produktu w żadnym wypadku, po prostu jest dobry. E, dobra, wyłączamy urządzenie. I teraz tak, po konsultacji jeszcze z przedstawicielstwem firmy w Polsce e, uściśliłem, że ma być to urządzenie pracujące, nie zablokowany kompensator, tylko e, normalnie tak jakby spadł na budowie. Tak więc mamy tutaj półkę na wysokości metra, bo tak ją instalowaliśmy. Urządzenie spadło. Przełączyło się podczas upadku, bo nagle zamilkło. No i dobra, i sprawdzimy, co tam pokazuje druga strona naszego studio. Włączamy urządzenie. Pion poziom. Chodźmy zobaczyć. Sam jestem ciekaw. Trochę się jeszcze półka trzęsie. Dajmy się jej ustabilizować. Ale ja już oczami widzę, że urządzenie jest e, praktycznie w tej samej wysokości. No tam ten adapter, także tutaj znacznik się mieści, tutaj się mieści, więc jak najbardziej geofennel może spaść z metra. Dobra, doczekaliśmy się e, odpowiedniego natężenia światła. Przygotowałem luksomierz. E, pokazuje zero. Także proszę o włączenie czerwonego urządzenia. Poziom też, jakbyś mógł. Dobra, dzięki. I zobaczymy, jak PowerCross poradzi sobie w naszym teście. Włączyłem funkcję max. O. Czyli e, pionowa linia pokazała nam dziewięć. E, zresetujemy i zobaczymy poziomą. Włączamy funkcję max. Ja najpierw znajdę, zobaczymy. Mamy dziesiątkę. E, proszę o wyłączenie czerwonego i włączenie zielonego urządzenia. Zielony nam tak trochę nisko wyszedł, ale to nic, na potrzeby tego testu żaden problem. Włączamy funkcję max. Pion czternaście luksów. Poziom siedemnaście luksów. Ale jeszcze jeden malutki teścik, żebym był pewny.
O, trzynaście, bo nie jechałem luksometrem identycznie, także mamy siedemnaście i trzynaście, takie są wyniki zielonego. Zapraszam na podsumowanie przy stole. No i pora na podsumowanie naszego testu. Myślę, że zgodzicie się ze mną, że urządzenie naprawdę robi wrażenie, bo jak na niwelator krzyżowy, laser krzyżowy, to parametry ma bardzo, bardzo fajne. Jest jasny, wyraźny, linie są cienkie, precyzyjne. Bardzo fajnie, że geofennel postanowił urozmaicić poprzednią wersję PowerCrossa o blokadę kompensatora, dzięki czemu możemy wykonywać skosy. Jest też praca z odbiornikiem, której nie było w poprzedniej wersji. Dodatkowo e, odporność kompensatora przy upadkach, co mogliście zobaczyć na podstawie tego oto tutaj zawodnika, e, też jest dodatkowym atutem. Mm, nikt nie mówi, że z większych, z większych wysokości też nic się nie stanie, no ale bardzo niewielu producentów e, sugeruje, że w ogóle można coś takiego zrobić, więc to jest duży plus. Firma musi być pewna tego, że tutaj komponenty zastosowane wewnątrz są solidne i odporne. No i co? Myślę, że tyle byłoby na temat testu. Wyniki były na początku, tutaj nie ma już porównania, jest to jeden filmik po prostu, tak żebyście mogli zapoznać się z nowością. Ona właśnie niedawno weszła do oferty w Polsce. Myślę, że do oferty w Niemczech podobnie. Jeśli macie jakieś pytania na temat tego urządzenia, jakieś wątpliwości, coś, czego nie dopowiedziałem w tym filmie, zapraszam do zadawania w komentarzach, na pewno nie zostaną bez odpowiedzi. No i co, zapraszam również do subskrypcji kanału, oglądania pozostałych materiałów. Do zobaczenia, cześć!